Wróćmy jeszcze na chwilkę do wypowiedzi pana posła Kuźmiuka i policzmy, bo państwo krzyczeliście tutaj z sali, że a inflacja, a okoliczności, prawda, i to wszystko wam się zgadza z tezą, że to wy dla budżetu państwa robiliście więcej niż Prawo i Sprawiedliwość. Powtórzmy raz jeszcze. Zwiększyliście dochody o 35 miliardów złotych. My o 300 miliardów złotych. Powtórzmy raz jeszcze. To jest ośmiokrotnie więcej. Ośmiokrotnie. I nałóżmy na to inflację. Łącznie skumulowana w okresie naszych rządów wyniosła około 45%. 45%, a ponad 700% to jest gigantyczna różnica. Tylko nauczcie się liczyć i przestańcie kłamać. I przestańcie kłamać. 700% to my, jeśli chodzi o zwiększenie dochodów do budżetu państwa. 700%. 300 miliardów to my, wy tylko 35 miliardów. Jakoś tak się składa, że jak Platforma Obywatelska rządzi, to dochody są niskie, budżet nie ma na nic pieniędzy, spółki Skarbu Państwa notują same straty i zaczyna się proces zwalniania ludzi, jak dzisiaj w PKP Cargo, spółka Skarbu Państwa. Jak Prawo i Sprawiedliwość, które podobno kradnie, dochodzi do władzy, to budżet puchnie, pieniędzy jest od groma, środków wystarcza na programy społeczne, na gigantyczne inwestycje infrastrukturalne, społeczne, a spółki Skarbu Państwa notują, niech się pan nie denerwuje, panie pośle, spokojnie, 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 a spółki Skarbu Państwa przynoszą zyski gigantyczne, zyski inwestowane znów w programy społeczne, edukacyjne, infrastrukturę, unowocześnienie naszego państwa. Jakoś tak się składa. Jedną z takich inwestycji, pani poseł, mówię do pani poseł Skowrońskiej, jest ta Akademia Kopernikańska, którą pani tu wytykała Narodowemu Bankowi Polskiemu. Proszę się nie bać Akademii Kopernikańskiej. Skupia noblistów, szefów agencji kosmicznych z całego świata, od Stanów Zjednoczonych, Kanady po Japonię. Skupia wybitnych naukowców z całego świata, a na czele Szkoły Głównej Mikołaja Kopernika, która jest częścią Akademii Kopernikańskiej, wspieranej przez Narodowy Bank Polski i inne banki centralne europejskie, co jest <clears throat> fenomenem, stoi pani profesor Gertruda Uścińska, pani profesor z Uniwersytetu Warszawskiego i jednocześnie zasłużona nasza pani prezes Zakładu Ubezpieczeń Społecznych przez wiele lat. I zachęcam państwa do śledzenia rozwoju sytuacji i we wrześniu do wzięcia udziału, także za pośrednictwem mediów, bo to będzie transmitowane, w gigantycznej konferencji międzynarodowej w Rzymie, w kolebce naszej cywilizacji, na temat praw człowieka i tego, jak je łamiecie. I dlatego się boicie tej Akademii Kopernikańskiej. A Narodowemu Bankowi Polskiemu i panu prezesowi Glapińskiemu osobiście gorąco dziękuję za wspieranie Akademii Kopernikańskiej i za zaangażowanie, to mu pani odtworzy ewentualnie, I za zaangażowanie także innych banków centralnych w ten projekt. Państwo, ponieważ jak już jesteście u władzy, to ta dziura budżetowa wam się gigantycznie powiększa, jakoś nie wiedzieć dlaczego. Przestajecie, panie pośle Ćwik, naprawdę, spokojnie, no zaraz pan tu przyjdzie, będzie pan swoje mówił, no. Nerwy nie są dobrym doradcą. Otóż jak państwo jesteście u władzy, to ta dziura budżetowa gigantycznie się powiększa i na nic nie ma pieniędzy. W spółkach Skarbu Państwa nie ma pieniędzy na jakiekolwiek dotacje, na jakiekolwiek inwestycje, na jakikolwiek sponsoring. Gdzie są te pieniądze? Gdzie wy je trzymacie? Gdzie je macie? Przecież natychmiast zniknęły? Tak rok do roku? Zachowujecie się w związku z tym zgodnie z takim hasłem rodacy nic nie rób, bo se któryś krzywdę zrobi. I tak oto jesteście rządem likwidatorów. Zlikwidowaliście wszystko, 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 co chwalili samorządowcy. Gigantyczne inwestycje w oświacie, 15 miliardów złotych, zaangażowanych w budowę nowych szkół, także niepublicznych, budowę nowych szkół specjalnych, które zostawiliście na pastwę losu całkowicie. Dzieci z niepełnosprawnościami, z potrzebą kształcenia specjalnego, pani minister, za pani rządów uczyły się w dramatycznie ciężkich warunkach. Nowe szkoły w Kozienicach, Węgrowie, na Opolszczyźnie, nowa szkoła budowana, zespół szkół specjalnych za 65 milionów złotych z dotacji rządu PiS-u jest budowana w Lublinie, zarządzanym przez Platformę Obywatelską. To są inwestycje, których wy już dzisiaj nie robicie. Samorządowcy wykorzystują ostatnie pieniądze, które są z tych dotacji, które myśmy mieli, bo dochody budżetu państwa na to pozwalały. Te gigantyczne dochody, no i nie mają już szans na to, żeby cokolwiek od was dostać. Wy za to skupiacie się na krytyce i na kłamstwie. Na kłamstwie chociażby na temat tych inwestycji w oświacie. Zachęcam państwa do korzystania z tego, co z tego zostało zrobione, z tych 42 milionów złotych, które tutaj opluwacie również publicznie. Ot choćby dzisiaj i jeszcze jutro jest szansa. W Nałęczowie odbywa się 27. festiwal i kurs pianistyczny dla dzieci i młodzieży z całego świata. 27. Prowadzony przez profesora Kazimierza Brzozowskiego i profesor Tomoko Mak-Brzozowską z Detroit. Dzieci z całego świata, w tym polskie, już po raz 27 w Nałęczowie uczą się gry na pianinie i dają koncerty. Wiecie na czym? Na znakomitym fortepianie, kupionym za 600 tysięcy złotych, właśnie dla tych dzieci, właśnie na potrzeby tego kursu, na potrzeby edukacyjne, żeby mogły grać i dawać koncerty przy pełnej sali w Nałęczowie. Wszystko z tego programu Inwestycje w oświacie. Opluwanego, opluwanego i wyszydzanego. Można pojechać jutro 19, konkurs finałowy. Zapraszam serdecznie panią minister. Będzie nam bardzo miło. I szereg innych tego rodzaju inwestycji było możliwych tylko dlatego, że te pieniądze w budżecie państwa były, ale już ich nie ma. Panu prezesowi Najwyższej Izby Kontroli bardzo dziękuję za wszelkie uwagi, krytyczne również pod adresem naszych programów. Jak wiemy, wszystkie zastrzeżenia zostały wdrożone.
Zostały wdrożone, są wykonywane. Od tego jest Najwyższa Izba Kontroli, żeby pokazywać nieprawidłowości, nieścisłości, ale od tego jest państwo polskie, żeby je wdrażać i żeby inwestować, a nie likwidować inwestycje także w oświacie. Dziękuję bardzo.
Ale powiem państwu, że dyskusja bardzo poważna, ale przedstawiciel Platformy Obywatelskiej, który mówi o drożyźnie, to jest naprawdę kabaret. Proszę państwa, różnica polega, ja państwu jako przedsiębiorca może to wytłumaczę, bo przedziwna ta dyskusja tutaj jest na temat realizacji budżetu za 23 rok. Otóż to jest tak, że porównuje się pewne byty. Pewne byty, które mają swoje cele, jakieś tam ograniczone do swoich działań i powiem, jak ja widzę porównanie rządów Platformy Obywatelskiej i PiS-u. Otóż ja to widzę tak, że ten, którego dzisiaj tak bardzo ścigacie, Daniel Obajtek, zrobił rocznie większy przychód niż cała Polska za waszych rządów. Niż budżet z 2015 roku. I powiem tylko tyle, że dla was jest to wstyd, nie ulega to żadnej wątpliwości, ale też i prawda objawiona, że po prostu Polską trzeba umieć rządzić. No. Jeżeli bierzecie się do rządzenia, a powiadam tylko tyle, że najgorszy fachowiec, jaki wam się w życiu zdarzy, to taki, który zaczyna swoją pracę od krytykowania poprzednika. Ja myślałem, że dzisiaj tutaj staniecie i powiecie, może i było źle, ale dzisiaj mamy plan na Polskę taki i taki. Będzie Polska miała 2 razy większy budżet niż miała. Polska będzie miodem płynęła, proszę państwa, i co się stało? No i nic. Wy nawet na ocet nie macie. Nawet na ocet 70 miliardów deficytu już teraz macie. A wy mówicie, że PiS zadłużył? Przecież to na potęgę będziecie zadłużali jak 2 dodać 2. Proszę państwa, we wszystkich tych paskudnych wypowiedziach dotyczących budżetu, historii zarządzania państwem, nikt nie powiedział o COVID-zie. Nikt nie powiedział z was o COVID-zie. A bezczelnością do kwadratu jest to, że się mówi, PiS źle rządził, bo nie dostał KPO. Przecież przez kogo tego KPO nie dostał? Przecież to wy żeście spowodowali zablokowanie środków KPO. Co wy, sklerozę macie? No ludzie, no. Przecież to wy żeście razem z Niemcami zagładzali Polskę. Jak wam nikt prawdy w oczy nie powie, to ja wam powiem. Wasza robota. I to w paskudnym czasie, wtedy, kiedy w tysiącach ludzie umierali. Wtedy, kiedy Polsce trzeba było pomagać, to razem z Niemcami i Unią Europejską żeście jakieś procedury wobec Polski wprowadzali.
Poza tym powiem państwu tak, jeżeli chodzi o posła Jarosa, to oczywiście pełna zgoda. Jeżeli będziecie na rzecz przedsiębiorczości działali, uważam, że przedsiębiorczość z polityki powinna być absolutnie wyłączona. I powinniśmy wspólnie myśleć o tym, jak to PKB właśnie do góry ciągnąć, a nie w dół. Natomiast ciepła woda w kranie to jest definicja gospodarki za waszych czasów. I warto o tym pamiętać, że chodziło wam o to, żeby Polak miał ciepłą wodę w kranie i to jest koniec ambicji Polaka. No i powiem tylko tyle. Ja dziękuję panu Morawieckiemu za to, że i PiS-owi za to, że ambicje Polakom włączył, że Polacy mieli spojrzenie w przyszłość, że o Polsce mówiono w Europie z godnością. Ja rozumiem, że państwu się nie podoba prezes Narodowego Banku Polskiego, ale ja go szanuję za jedną rzecz, proszę państwa. Narodowy Bank Polski jest Narodowym Bankiem Polskim. Polskim! I o ile ten bieda plan wasz na Polskę, Narodowy Bank Polski za waszych czasów też to prowadził, to dziś mamy w skarbcu 400 ton złota prawie. Nigdy żeśmy tyle nie mieli. I nie mieliśmy nigdy tak stabilnej i silnej waluty jak dziś. A to nie dzięki wam, to dzięki pani prezes, widzimy się? Proszę pozdrowić pana prezesa. Jest fachowcem.